Zanieczyszczenie środowiska to jeden z największych problemów współczesnego świata. Bardzo szybki rozwój techniki doprowadził do tego, że sytuacja jest coraz bardziej krytyczna. Ogromny udział w zanieczyszczeniu środowiska mają elektrownie węglowe czy spaliny. Rozwiązaniem tego problemu w pewnym sensie mogą przynieść odnawialne źródła energii.
Fotowoltaika to odnawialne źródło energii. Jest to technika zajmująca się przetwarzaniem światła słonecznego na energię elektryczną. Symulacja instalacji fotowoltaicznych w szkole na lekcjach fizyki pokaże nam, jak fotowoltaika przyczynia się nie tylko do ochrony środowiska, ale zmniejsza wydatki danej szkoły. Projekt pracowni fotowoltaicznej w szkole to pierwszy krok do naprawy naszego środowiska i polepszenia sytuacji ekologicznej na świecie.